No, witam, witam. Tak jak ten baca się dziwił, że panie, panocku, co to jest, że niektóre ludzie się, panie, drapią tam, gdzie ich nie swędzi. Baca myślał o taternikach. Taternicy drapują się na, na skały, na góry, w góry, na, na, na skały. Drapują, drapią się, chociaż przecież te góry ich nie swędzą. No, ale jakby nie swędziały, to by się nie drapali po tych górach. A ostatnio, w ostatnich latach e, modna stała się jeszcze wspinaczka lodowa, czyli wodospad zamarznięty zimą. Tu w Kielcach na Kadzielni w zeszłym roku zrobiono sztuczny lodospad, taką ślizgawkę w pionie, potężną, trzydzieści metrów szeroką, pięćdziesiąt sześćdziesiąt wysoką. No kawał tego lodospadu. W zeszłym roku ten lodospad miał ogromne wzięcie. Hmm, przyjeżdżali tu ludzie z centralnej Polski właśnie powspinać się po tym lodospadzie. Postanowiono więc i w tym roku stworzyć podobną rzecz i stworzono. A ja pojechałem to zobaczyć pod koniec stycznia, niedziela. Było to minus dziesięć, minus dwanaście stopni. Pojechałem zobaczyć. Zobaczcie i wy. No to jedziemy, ruszamy. Jadę teraz ulicą Sandomierską, która dzisiaj jest pusto, bo niedziela. Trzy pasy ruchu w każdą stronę. To kiedyś, niedawno, jeszcze ponad rok temu, rok temu była to ulica bardzo ruchliwa, bo był to wylot z Kielc, tranzyt mm, przez Kielce, w ogóle wylot z Kielc na Lublin, na Rzeszów, na Ostrowiec, Sandomierz. Uuu, ten po prawej, zaraz Warszawiak. Zobacz, on tam będzie wyczyniał. Zero szacunku dla znaków na jezdni. Linia ciągła czy przerywana, a co mu tam? No, troszkę w lewo, troszkę w prawo. No, warszawiak, ale zobacz, jeździ jak zwykły cham. Teraz poleciał prawym pasem, tam na następnych światach, parę metrów dalej, ten prawy pas <clears throat> jest oznakowany jako pas tylko do jazdy w prawo, ale co dla ćwoka nakaz jazdy w prawo? I zobacz, fu, przed tego uniaczka, aż uniaczek depnął po hantlach. L Z A, L to lub, lubelskie, Z A to Zamość. A ten tu budynek pośrodku po lewej, ten tu, tu pośrodku ronda stoi, to dawna bóżnica żydowska. Ostatnio zgłosili się Żydzi śląscy, śląska gmina żydowska, No, zgłasza, że to jest ich własność. Jakieś przepisy o tym mówią, ale Kielce się bardzo bronią przed oddaniem tego śląskiej gminie żydowskiej, żądając od tych Żydów ze Śląska wyraźnego dokumentu, jednoznacznego dokumentu prawa własności. Dlatego, że jeżeli teraz ten budynek oddadzą Żydom ze Śląska, to powiedzmy za rok, za dwa, kiedyś się zgłosi być może grupa Żydów kieleckich z żądaniem wydania tego budynku, który kiedyś był ich własnością z kolei. No. I będzie, miasto będzie musiało wtedy oddać Żydom tym kieleckim jakiś inny obiekt w Kielcach. No a to rondo, takie dziwne rondo, którego nie ma poza znakami. <laughs> O, tu prawej, zobacz, masz znak ustąp pierwszeństwa pojazdom będącym w rondzie. Ale tu nigdy nie wiem, no gdzie to rondo? To takie betonowe, tutaj te pryzmy po lewej, to jest chyba no, rondo w budowie, nic dziwnego, roz, rozgrzebane strasznie, bo stare rondo było tam po lewej, jest rozgrzebane w przebudowie. A tu kawałek jest nieusypany ze żwiru powstałego ze zrywania asfaltu z dawnej nawierzchni. I łubudu, łubudu, łubudu. No, no. No niestety, Kielce są w przebudowie, Polska w budowie, Kielce w przebudowie. I z tego dziwnego rondka wyjeżdżamy w ulicę Waligóry, ulicę, która no, była, miała inną nazwę. Waligóry to była stara nazwa. Tam pod tymi, pod, wzdłuż tych budynków, tam po lewej, między pawilonikami a tymi budynkami jest ulica, uliczka żelazna, mała lokalna uliczka, a to była ulica Waligóry. Ale ponieważ Waligóra to był jakiś tam komunista, no to mm, tą nazwę trzeba było jakoś zamknąć, zlikwidować. I tą ulicę Waligóry przechrzczono ulicą Żytnią. Kolejne rondo, a w tym rondku wyjeżdżamy <laughs> no, jeszcze w jedną śmieszną ulicę. W ulicę, jak się w Kielcach mówi, towarzysza biskupa Kaczmarka. A towarzysza dlatego, że przed biskupem Kaczmarkiem ta ulica nazywała się ulicą Nowotki. Nowotko to był przywódca, pierwszy sekretarz, pierwszy szef powojennej partii komunistycznej, P P R u. No, powojennej, wojennej. Tak się złożyło, że nie nabył się długo, ponieważ nie wiadomo kto, nie wiadomo mm, dlaczego, ale pewnego dnia na wprost pana towarzysza Nowotki Podeszło trzech facetów, zapytali się go, jego, czy pan się nazywa Marceli Nowotko? Tak. No to w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej jest pan skazany na karę śmierci, a wyrok wykonamy natychmiast. Padły strzały, padł pan towarzysz na, na, na chodnik. Tak się skończyło jego prezesowanie. No i tu muszę zrobić obereczek, zawracanie. No i zrobiłem błąd, gapiłem się na samochody, nie spojrzałem, zobacz, na jezdnię. No, dopiero teraz się spojrzałem na jezdnię i fu, po linii ciągłej. No, fatalnie, najgorzej z całej klasy. A po prawej mamy kadzielnię. A tam na wprost, zaraz zobaczysz, zobaczycie, jedzie, no minus dwanaście, powtarzam, jedzie trzech chłopaczków na rowerach, dzielny rycerze, zima, nie zima, jak Eskimos, tylko że Eskimos to ma sanie i psy. A ci mają trzy, no każdy z nich ma swój rower. No i zobacz, tam ta biała plama na tej skale wewnątrz, pośrodku, yy, pośrodku kamieniołomu była taka skała, no jest, ona była i jest. Skała nazywana skałką geologów. I na tej skale to białe to właśnie to lodowisko w pionie, pionowe lodowisko, ten lodospad ulany przez kieleckich speleologów.
Przejść, będę stać.
Hmm. Hello. Tam podali te takie daszki, co widzisz, to amfiteatr. Kiedyś budowany, no w czasach Gierkowszczyzny, budowany w czynie społecznym przez całe Kielce, a ostatnio, kilka lat temu, generalnie wyremontowany, odbudowany, właściwie przebudowany, generalny remont. Tu zauważ na strukturę tego, te, tego lodu. Podobno nazywa się to kalafiory lodowe, dlatego, chyba tak myślę, dlatego, że przypomina to różyczki kalafiora.
Zobacz, ile tam ochotników jest na dole.
No, wspinają się na wielkiej górze lodowej, tak? Wow! Na pięknej, wielkiej górze lodowej się wspinają, tak? Pięknej, wielkiej górze lodowej.
No, kalafior, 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 rzeczywiście podobny do kalafiora. A mnie tylko ciekawiło, jak tym ludziom nie marzną łapska. No, w rękawiczkach ja wiem, ale przecież te rękawiczki po chwili będą już całe mokre w kontakcie z żywym lodem, a przypomnijmy, w tym dniu yy, mówi, mówiono w radiu coś o dziesięciu stopniach na minusie oczywiście. U mnie za oknem, o, jest amfiteatr kielecki, a u mnie za oknem było dwanaście stopni. Teraz mokra rękawica w kontakcie z lodem. No, mało ciekawa sytuacja.
Dobra, za dwa zdjęcia i spadamy, bo mi zamarzną uszy.
No i musi wiercić, zobacz. Wierci sobie dziury pod te. Nie takie proste.
No, chyba nie tyle wierci se dziury pod te, co raczej wykręca już jeden z tych haków. Ten hak ma taką budowę rurkową. W środku jest pusty po to, żeby ten lód wywiercany podczas wkręcania lód wychodził na zewnątrz.
Zobacz tam, super.
Aha, ciekawe, gdzie jest to wejście do tych jaskini.
No jaskinie są udostępnione. No tam, tam masz schody, już schody.
Gdzie to? A tam.
I na koniec jeszcze taki rzut okiem po całej, po całym, po całej kadzielni. Kadzielnia to taka góra, tu kiedyś była góra, nazwa podobno pochodzi stąd, że w czasach pogańskich tu chodzono po zioła do kadzenia yy, ofiar składanych pogańskim bożkom. No, kadzenie, kadzidełko, więc i kadzielnia. Potem, potem to już w dwudziestym wieku założono tu ogromny wapiennik, kamieniołom i wapiennik. A w, po wyrobisku tego kamienia, tej skały powstała właśnie ogromna dziura. W zasadzie to górę rozebrano na kawałki, wypalono w piecu i <laughs> z tej góry potem murowano między innymi głównie Kielce. Tak. A póki co, jak zwykle, do miłego zobaczyska.